Siatkarskie marzenia spełnione, czyli debiutant, debiutant roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. To jest debiutant mm, na siatkars-, na naszych parkietach Plus Ligi. Tym się nasza szesnastoosobowa, osobowe jury kierowało, wybierając tego zawodnika do tej kategorii, na zwycięzcę tej, tej kategorii. Kogo widzielibyście jako debiutanta roku na parkietach Plus Ligi? Czy macie jakieś nazwisko, które pojawiało wam się często w głowie, gdy myśleliście o, o, o debiutancie, o osobie, która właśnie podbijała te parkiety naszej, naszej ligi? Widzę, że nie macie jeszcze pomysłów, ale na pewno wam teraz na szybko przypomnę, kto może to być. A statuetka debiutanta roku kanału Po Siatce wędruje do Patryka Indry, atakującego z Częstochowy, leworęcznego atakującego z Częstochowy, który zdobył już na parkietach Plus Ligi czterysta osiem punk-, czterysta osiem punktów.
Zaobserwuj kanał Po Siatce, żeby dowiedzieć się więcej o siatkówce.